Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku XDmości, a w dzisiejszym odcinku TVP stanęło na wysokości zadania i opublikowało taki sondaż.
Najwięcej głosów w nadchodzących wyborach otrzymałoby Prawo i Sprawiedliwość. Tak wynika z badania przeprowadzonego przez Instytut Badań Rynkowych i Społecznych IBRIS.
Chwilę was jeszcze potrzymam w niepewności, na pewno jak usłyszeliście panią Holecką, no to sobie wyobraziliście, że czeka nas zwyczajny sondaż partyjny. Ale nic bardziej mylnego.
44,5% badanych uważa, że najwięcej głosów w nadchodzących wyborach otrzyma Prawo i Sprawiedliwość. Drugie miejsce Koalicja Obywatelska, wygraną partii kierowanej przez Donalda Tuska przewiduje 34,4.
Zwróciliście uwagę na to, co powiedziała pani Holecka, a raczej przeczytała, bo ona to wszystko czytała z kartki, więc ktoś musiał napisać takie zdanie. Wygraną partii kierowaną przez Donalda Tuska. Nawet pokazując sondaż, musisz powiedzieć, że Platforma jest skierowaną przez Donalda Tuska, ależ przy Prawie i Sprawiedliwości nie powiedziałeś kierowaną przez Jarosława Kaczyńskiego.
2,7% respondentów uważa, że zwycięży Konfederacja, 2,3% twierdzi, że będzie to PSL razem z partią Polska 2050, a zwycięstwo Lewicy przewiduje 0,2.
Bezczelnie zadane pytanie sondażowe, bo które ugrupowanie uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu? No to nawet większość widzów wybrałoby Prawo i Sprawiedliwość, no to bo to raczej logiczne, że będą mieli najwięcej głosów. Niektórzy może liczą, że wygra ta koalicja obywatelska, dlatego mają 34,4. Można byłoby zadać takie pytanie, kto wygra kolejną edycję Ligi Mistrzów i w tym sondażu 0% zaznaczyłoby Raków Częstochowa. Czy to znaczy, że nikt nie kibicuje tej drużynie? I ktoś napisze komentarz, Maasha, czepiasz się, wszyscy zrozumieli, o co chodzi w tym sondażu, to żadna manipulacja. No nie do końca.
I tutaj z sondażu wynika Prawo i Sprawiedliwość 44,5% poparcia, 34% Koalicja Obywatelska, tutaj prawie 3% Konfederacja, 2% Trzecia Droga i Lewica 2%.
Ale to nie ten sondaż, panie redaktor.
Więc w tym momencie, które ugrupowanie pana zdaniem uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu?
To nie jest to pytanie.
Takie było pytanie. Które ugrupowanie uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu, panie pośle?
Tak, ale to nie świadczy o ilości głosów na ugrupowanie.
Dokładnie takie. I sondaż IBRIS.
To jest zupełnie inny sondaż.
Więc pod progiem Lewica, pod progiem PSL z Polską 2050
Pani redaktor,
No nie, no nie, no przeczyta pani pytanie.
w tym momencie.
jeszcze raz to, co pani sama
Niech pani to przeczyta.
Które uzyska najwięcej?
czytała, to jest jak?
Tak, czyli kto uważa, że najwięcej,
Polacy
Ale no
że wygra? Kto wygra
uważają, że Prawo i
2% to jest dobry
wybory?
Sprawiedliwość wygra wybory.
wynik, pani poseł.
Nie, ale
Tak jest.
2%?
Że najwięcej głosów, tak,
kto wygra te wybory? No to jest...
Tak, ale
Ale jakbym mógłbym skończyć wypowiedź.
uzyska i Sprawiedliwość.
2% to jest dobry wynik w tym momencie?
Nie, myślę, że to jest takie realne, jeżeli od
Zupełnie inny sondaż.
Jeżeli sama pani redaktor dała naciąć się na ten sondaż, to uważacie, że emeryci oglądający TVP nie uwierzą w to? No dobrze, ale dowiedzmy się, dlaczego te wybory będą tak ważne.
Kopalnia Turów, reforma sądów, komisja do badania rosyjskich wpływów. Mają jeden wspólny mianownik. Nie podobają się zagranicy.
Aha, czyli będą tak samo nieważne jak te wszystkie wybory i Prawo i Sprawiedliwość próbuje jeszcze powiedzieć, że potrzebuje kolejnych 4 lat, żeby zreformować sądy, które miało zreformować 8 lat temu. To na pewno pójdę na wybory.
Każdy obywatel powinien decydować, co się w kraju dzieje, tak? Nie Bruksela.
Najważniejsze, żeby tutaj podejmowano decyzje korzystne dla naszego kraju.
Stanowcza i dbająca o interes obywateli Polska jest problemem m.in. dla Niemiec, podkreślił w liście do klubów Gazety Polskiej Jarosław Kaczyński. Jego zdaniem politycy w Berlinie oraz sprzymierzeni z nimi przedstawiciele opozycji w Warszawie robią wszystko, by realną suwerenność Polaków ograniczyć.
Polska silna, nowoczesna, dynamicznie i równomiernie się rozwijająca, aspirująca do odgrywania współmiernej do jej potencjału roli w Europie i regionie nie jest w smak Berlinowi i co za tym idzie polskim środowiskom kompradorskim.
Chodzi o to, by Polacy sami decydowali o kluczowych dla kraju kwestiach, bez zgody na zewnętrzny dyktat, który z dobrem obywateli nie ma nic wspólnego. W przeszłości było z tym różnie.
Tak, Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem suwerenności Polski i to na pewno w Unii Europejskiej to my rozdajemy karty, nie Niemcy, nie Bruksela, to my rozdajemy karty, to my gramy na naszych warunkach. To nie tak, że podpisaliśmy umowę na KPO, gdzie spłacamy teraz odsetki z tego kredytu i nie dostaliśmy złotówki. To nie tak, że cały czas dostajemy karę za kopalnię Turów. To my rozdajemy karty, to my jesteśmy czarnym koniem w grze.
Na co czekacie państwo w Komisji Europejskiej? Czemu kolejna procedura naruszenia nie została jeszcze w tej sprawie wszczęta?
Politycy opozycji nie tylko wzywali do posłuszeństwa wobec Brukseli, sami zwracali się do eurokratów o zaostrzenie kar dla Polski.
Jestem dobrej myśli, że Komisja Europejska będzie stawiała dodatkowe warunki i że te warunki będą musiały być spełnione do tego, żeby te pieniądze popłynęły do Polski.
I żeby potwierdzić nasze słowa, że tylko Prawo i Sprawiedliwość może dbać o naszą suwerenność, puścimy Biedronia, który narzeka na Polskę, i Trzaskowskiego. I naprawdę ktoś się dziwi, że Prawo i Sprawiedliwość ma takie poparcie, jeżeli ktoś ogląda tylko wiadomości?
Pozycji Polski w Europie mówili tak.
Polska przypomina wrzeszczącego bachora, którego trzeba wystawić za drzwi i tak zostanie uczynione.
Nie ma na to zgody, podkreśla prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński i przestrzega przed kolejnymi zagrożeniami.
Jeśli weźmiemy pod uwagę jeszcze inne elementy ze sfery medialno-politycznej, choćby niewybredną w formie krytykę naszych programów socjalnych i ukrytą w niej zapowiedź ich likwidacji, to zyskujemy pewność, że stawką w najbliższych wyborach parlamentarnych będzie suwerenność naszej ojczyzny.
Bez stałej walki o to, żebyśmy decydowali o swoich sprawach i dbali o swoje interesy, Polska będzie traciła, ale będą tracili też obywatele.
Odejście od suwerennej polityki i godzenie się na dyktat Berlina czy Moskwy rodzi jedynie zagrożenia.
Ha, już się martwiliście pewnie, że to będzie pierwszy odcinek bez pokazanego Donalda Tuska. Na szczęście wiadomości nas nie zawiodły.
Dowodem prowadzona przez Merkel i Tuska polityka resetu wobec Rosji.
I to będzie koniec dzisiejszego wydania XDmości. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!